Witamy Państwa bardzo gorąco ponownie, jak widać albo jak nie widać, mamy problemy w tym momencie niestety techniczne, troszkę nam odmówiła posłuszeństwa kamera, no ale chyba nie ma co się dziwić mimo wszystko, to jest już blisko 15 godzin pracy na okrągło. Natomiast mecz, jak Państwo widzą w rogu ekranu, Gracjan Zaraza, Dawid Obidziński, grupa K, drugie spotkanie w tej grupie, no ale na razie to tylko i wyłącznie taki trochę, można powiedzieć, komentarz radiowy nam pozostał. Za chwilę mam nadzieję, że uda tutaj się naprawić sygnał, no i wróci obraz z kortu telewizyjnego, z kortu centralnego. Natomiast no, w każdej sytuacji trzeba sobie jakoś radzić. I teraz nasz tutaj realizator cały czas działa, cały czas walczy z tą sytuacją, ale na razie jest ona dość kryzysowa. Nie powiem, że widzimy tutaj któregoś z zawodników, bo ich Państwo nie widzą, ja ich widzę, Gracjan Zaraza, a więc 25-latek z Polkowic oraz Dawid Obidziński, 30-latek z Warszawy, który gra po raz pierwszy w Polskiej Lidze Tenisa. Z Gracjan Zaraza na minusie, bilans 8 zwycięstw, 11 porażek, a nawet 12, bo właśnie Gracjan Zaraza przegrał swój pierwszy mecz w grupie z Romanem Misiem. Natomiast no, będziemy Państwu meldowali o wyniku tego spotkania, jak to będzie się dalej układało. Natomiast teraz na chwilę jeszcze tutaj się rozłączymy, na chwilę jeszcze tutaj sprawdzimy te nasze połączenia, no bo jednak chcielibyśmy, żeby też ten obraz do Państwa docierał, no bo to jest ten priorytet i właśnie tak też się dzieje. A więc na razie jest trochę lepiej, działamy, no i cały czas tak na żywca jedziemy, no i udało się tutaj doprowadzić do stanu użyteczności.
Brawo dla naszego pana realizatora, który się tutaj spisał doskonale. Szybka reakcja, akcja, reakcja i jesteśmy już razem z Państwem i z głosem, i z obrazem, a więc w pełnym pakiecie. A za chwilkę też tutaj będziemy się dalej przyglądali temu spotkaniu. Na czarno tutaj na pierwszym tle przed chwilą przychodził Gracjan Zaraza. Natomiast teraz w oddali serwujący Dawid Obidziński. No ale w taśmę to zagranie Gracjana Zarazy. Na razie spokojne to wejście w rywalizację. No mecz, który był planowany dzisiaj pierwotnie na godzinę 19:10. Proszę sobie wyobrazić, jak długo to nam się obsunęło, bo to już jest ponad 4 godziny, 4,5 godziny w zasadzie. Jeżeli ten mecz będzie trwał dość długo, no to niewykluczone jest, że tutaj już zaczniemy także, zaczniemy również 24 godzinę, czyli rzecz jasna niedziela nam się pewnie rozpocznie już podczas tego turnieju. A przecież jutro od 9 wracamy. Wracamy z pierwszą ligą, wracamy z kolejnymi meczami już fazy pucharowej i drugiej ligi, i kategorii 45+. A teraz podaje Dawid Obidziński. To jest już drugi gem, ale przez te problemy techniczne no troszkę nam umknęło to, co wydarzyło się w pierwszej partii, więc za chwilę będziemy starali się to zaktualizować, ale to za chwilkę. Natomiast teraz patrzymy na serwis 30-latka z Warszawy, na serwis spokojne wprowadzenie piłki do gry. Teraz blisko linii, ale Zaraza też gra bezpiecznie. Przy siatce wyrzucił Zaraza. No i już piłki wędrują dla zawodnika przy naszej kamerze, więc kolejny gem zakończony. Drugie podanie.
W tym momencie widzimy, pojawił się wynik 2-0, ale to tak trochę na odpowiedzialność własną naszego realizatora, który tutaj obstawia właśnie taki wynik. Za chwilę to będziemy weryfikowali, a my już skupiamy się na korcie, ale tak jak mówimy, no jest taka pora, że sprzęt odmawia posłuszeństwa, więc też i ludzkie oko może już zawieść. Piłka w siatce. Oburęczny backhand. Ta piłka teraz podskoczyła dość nieregularnie. I lob, ale ten lob daleko autowy. Dzisiaj cała masa spotkań, które dla Państwa pokazywaliśmy na korcie telewizyjnym, a przecież to była tylko mała część tego, co dzisiaj działo się w Warszawie. Jeszcze jeden serwis, ale to będzie drugie podanie. A na kortach tuż obok kortu centralnego, kortu telewizyjnego, no cały czas jest granie, tutaj nikt jeszcze spać nie idzie. Tu cały czas jeszcze sporo walki. Pięknie Gracjan Zaraza. Pięknie to teraz zrobił. Przy siatce wytrzymał to zagranie. I kolejny punkt na jego koncie. Nie ma pierwszego podania. Teraz lżej Obidziński. Ale nie zdążył wrócić, nie zdążył się ustawić i mamy kolejny gem na koncie Gracjana Zarazy. Na razie to wszystko bardzo powoli i bardzo spokojnie układa się na konto zawodnika z Polkowic. Troszkę sobie już pograł, może nie ma rezultatów nadzwyczajnych, ale ostatnio nie wyszedł z fazy grupowej podczas turnieju w Opolu. Wcześniej mieliśmy ćwierćfinał w jego wykonaniu w Łodzi. 1/16 to turniej w Poznaniu. Była także 1/8 na tych kortach 21 lutego w Warszawie.
Tak podsłuchuję tu rozmowy, ale te mecze dopiero się rozpoczynają i tak naprawdę tu jeszcze jest kilka planów, żeby te mecze się jeszcze później rozpoczynały. Choć z tego, co zostało ustalone, to korty telewizyjne będą kończyły. Kort telewizyjny w zasadzie będzie kończył swoją na dzisiaj <laughs> działalność, ale trudno mówić na dzisiaj, bo za chwilę będzie niedziela i to już nie będzie prawdą mówienie, że na dzisiaj kończenie zmagań. Wracamy z serwisem Dawida Obidzińskiego. Wchodzi Zaraza, ale no taki return znów od niechcenia. Musi bardziej się postarać, musi tu jeszcze trochę więcej dołożyć od siebie gracz z Polkowic, bo samo się tutaj nie wygra. Taki jest tenis. No nie jest nic łatwo, za darmo samo nie przyjdzie. Teraz za siatką dużo szczęścia, ale no też widzimy, tak patrząc sobie na tych wielu zawodników, którzy dzisiaj grali na korcie telewizyjnym, że tu akurat spóźniony, no bez takiej szansy na dojście Dawid Obidziński, że zupełnie to inaczej wyglądało w przypadku kolejnych graczy, którzy no, na takich ślizgach do tych piłek by dochodzili, a tutaj jednak odpuszczenie i jeszcze siatka, no nie idzie na razie ten set, ten gem także. Jeszcze jeden raz piłka wyrzucona. No wydaje się, że tutaj akurat możemy spodziewać się dość szybkiego meczu. Tak chyba należy wnioskować po tym, co oglądamy. Odkąd mamy taką możliwość oczywiście. Odkąd nasz realizator spisał się z naprawą szybką kamery. Za co jeszcze raz Państwa serdecznie przepraszamy. Teraz szczęście sprzyjało Obidzińskiemu. Teraz, cytując tenisowego klasyka, siatka miała paszport warszawski, bo właśnie stąd jest Dawid Obidziński, 30-letni zawodnik. Samą linię return. Znakomicie, ma wątpliwości Obidziński, ale no myślę, że tutaj była linia. Chociaż jaka jest decyzja, to nie wiem. Nie ma oczywiście challenge'u, nie da się sprawdzić, zweryfikować tego, choć pewnie przy jakiejś bardzo spornej akcji to piłka to mogliby się i zgłosić nas zawodnicy. Tutaj decydująca piłka. Slice Zarazy. Obidziński wyrzuca w korytarz deblowy.
No i w tym momencie mamy 3-1. Już tutaj naprawiamy od razu naszą tablicę wyników. Więc teraz może wyserwować sobie pierwszego seta Gracjan Zaraza. No to odliczanie do północy, 10 minut. I będzie historia się powoli pisała na naszych oczach. No te 15 godzin, 16 w zasadzie już nawet będzie zakończone. Niesamowita sprawa. A my przypominamy, że ten, kto chce dalej tutaj śledzić z nami, kibicować swoim ulubieńcom, no to oczywiście jutro od godziny 9. Szczegółowa terminarz jest na naszej stronie polskaligatenisa.pl. Natomiast także późną nocą albo nawet bardziej wczesnym porankiem będą także informacje, które mecze na korcie telewizyjnym, no bo wiemy, że to interesuje naszych widzów, ale tego też jeszcze nie jesteśmy Państwu w stanie powiedzieć. Na pewno będą to mecze fazy grupowej pierwszej ligi, no a później będziemy już przechodzili sobie do tych najważniejszych spotkań fazy pucharowej. Będzie 1/8 45+, będzie 1/8 drugiej ligi. No i tak to się będzie jutro toczyło. Co mecz, to coraz ważniejsze wydarzenie. Takie są fakty. Tak to będzie wyglądało jutro na kortach WTS Orzeł przy ulicy Podskarbińskiej 14. No bardzo spokojnie chce grać. Nie chce popełniać błędów Gracjan Zaraza, a to jak często w tenisie daje efekty zupełnie odmienne. Teraz też się nie wstrzelił. Na pewno jest to taki mecz, powiedzmy sobie, dla koneserów w dzisiejszym dniu albo dzisiejszej nocy. Jeszcze jeden out. No to troszkę sobie wygląda, to pokpił sprawę Gracjan Zaraza. Błąd za błędem teraz pojawia się w jego wykonaniu. Jeszcze dogadują się panowie, jaki jest obecny wynik. Ale jak tak będzie Gracjan Zaraza dalej serwował, to nie będzie miało większego znaczenia. Ten drugi serwis skuteczny.
No i właśnie. Jest znów takie rozmyślanie. No piłki wciąż u Gracjana Zarazy. Decider będziemy mieli punkt na wagę tego gema. Gracjan Zaraza wybrał stronę. No wreszcie pokazał, że potrafi zaserwować bardzo mocno. Zakończył to w dobrym stylu. I robimy sobie krótki timeout. Za chwilę wracamy na kort telewizyjny i na dalsze zmagania w meczu Gracjan Zaraza, Dawid Obidziński. Od skutecznego returnu rozpoczynamy drugiego seta. 4-1. Gracjan Zaraza wygrał pierwszą odsłonę. No i teraz walczy o to, żeby pozostać w turnieju, bowiem tak jak mówiłem, pierwszy mecz Gracjan Zaraza przegrał z Romanem Misiem 1-4, 1-4, więc tutaj to jest dla niego mecz ostatniej szansy. W przypadku porażki już nic go nie uratuje. Natomiast no, na razie jest na tej trasie zwycięskiej, ale to wcale jeszcze nie jest pewne. Były momenty słabszej gry, ta końcówka pierwszej odsłony, kiedy dopiero decydujący punkt w gemie numer 5 zdecydował o zakończeniu partii. <clears throat> Wcześniej też podwójne błędy.
A Dawid Obidziński, no cały czas na takim poziomie, powiedzmy sobie, podobnym, bez żadnego szału, bez żadnych niesamowitych zagrań, ale jednak z taką no, solidnością, powiedzmy, taką, jaką ma ten zawodnik możliwości. Zawodnik no, mniej znany, tak jak mówię, tutaj jeżeli chodzi o stronę i o jego metryczkę na stronie Polskiej Ligi Tenisa.pl, no to tam tych informacji za zbyt dużo nie ma, tam bez spotkań to trudno gdzieś ocenić jego możliwości. Teraz za to wiemy, że jest przełamanie na rozpoczęcie drugiej odsłony, a więc 4-1 i 1-0 to obecnie sytuacja, która panuje na korcie, a więc 3 gemy. I być może kort telewizyjny będzie miał już na dzisiaj wolne. A my tak powolutku, powolutku oczekujemy na to, aby rozpocząć już niedzielę i powitać Państwa 11 marca, 11 kwietnia oczywiście, nie marca 2021 roku. Zaraza wprowadza piłki do gry. Ależ nam się zrobiło głośno przez chwilę. No zakładam, że to też do Państwa dotarło. Na jednym z bocznych kortów ktoś wydał gest, to wydaje mi się triumfu, chociaż to też mógł być i gest złości. Takie coś często trudno w tenisie rozszyfrować. Tutaj bezpieczna piłka Obidzińskiego, a Zaraza ofensywnie cały czas do przodu. Teraz do siatki Zaraza. Półwolej. Nie będzie odpowiedzi Dawida Obidzińskiego. I jeszcze musi sobie to doserwować, ale za chwilę jest bardzo bliski, aby potwierdzić przełamanie Gracjan Zaraza, aby wyjść na prowadzenie już z zapasem dwóch gemów. Tak też się dzieje. 4-1, 2-0.
No i obrał, wydaje się, zwycięski kurs Gracjan Zaraza. Czy jeszcze będzie stać na podkręcenie tempa, na to, żeby coś tu jeszcze dorzucić od siebie Dawid Obidziński. Piłki po stronie 30-latka z Warszawy. 1,72 m wzrostu, a zatem niższy od Gracjana Zarazy, niższy o ponad 10 cm. Co prawda dzisiaj nie Sylwester, dzisiaj tej północy się aż tak mocno nie oczekuje, ale dla nas to też takie coś szczególnego, że jednak gramy, że bawimy się razem z wami, razem z tenisistami. Teraz błąd. Wyrzucona ta piłka przez Gracjana Zarazę. No i stało się. 11 dzień kwietnia 2021 roku już w kalendarzu, już na zegarach, a więc 101 dzień w roku nam się rozpoczyna w roku 2021 i tak to wszystko pięknie dzisiaj się rozpoczyna. Chyba nikt się nie spodziewał tutaj z nas, że będziemy właśnie rozpoczynali niedzielę razem z tenisem, razem z zawodnikami na kortach WTS-u Orzeł przy ulicy Podskarbińskiej 14. Natomiast o takie są realia. Tenis to jest gra, w którym czas jest nie do przewidzenia. To nie jest piłka nożna, to nie jest piłka ręczna. Tutaj można grać nieskończenie. Mogą być bardzo szybkie gemy, mogą być też gemy bardzo, ale to bardzo długie. 4-1. Pierwsza partia, w drugiej. Za chwilę nam to realizator sprawdzi i będziemy wtedy mieli już pewność. A na razie Gracjan Zaraza serwuje. Piękna konstrukcja punktu. I jeszcze jeden mocny serwis. Piłka w korytarzu deblowym wylądowała. Więc teraz te punkty zdobywane bezpośrednio po serwisie. Teraz drugie podanie.
Cały czas podaje Gracjan Zaraza. Oj, teraz zupełnie nieudana próba skrótu. No to po raz kolejny jest ta sytuacja, gdzie zabrakło precyzji. Mimo że pomysł był dobry, to wykończenie już najlepszej jakości nie było. No to szybka reakcja, jak zawsze, człowieka, który też wytrwale od godziny 8 tutaj pilnuje, aby to wszystko działało, aby to wszystko hulało na naszym streamie. No i jeszcze nam zarządzi powtórkę, za to też dziękujemy. Patrzymy sobie na tą ostatnią akcję. Obidziński, Zaraza i tym razem już perfekcyjnie zawodnik z Polkowic. No i as serwisowy. Niewiele takich zagrań, ale teraz kapitalny serwis Gracjana Zarazy. No i mamy 3-1. To był as, który zamknął nam czwartego gema. 4-1, 3-1. To naprawdę jest niesamowite, ale proszę sobie wyobrazić, że to jest kolejny mecz. To jest mecz już czwarty z rzędu, w którym sety rozstrzygają się wynikiem 4-1. No nie liczymy oczywiście super tiebreaka, no bo tam takiej możliwości nie było. Natomiast odkąd wróciłem na stanowisko komentatorskie, to właśnie tak to wyglądało, czy w meczu Mateusza Kieryka z Mariuszem Olkiem, czy Jarosława Wiśniewskiego z Marcinem Struskim, no czy też przed chwilą Dawida Mikuły i Pawła Dąbrowskiego. No to jest taki czas, że te 5 gemów sprawia, że wówczas się rozstrzyga sytuacja na korcie. Jeśli Gracjan Zaraza teraz przełamie rywala, no to ta passa zostanie podtrzymana przy siatce. Dobra akcja, mocne uderzenie forehandowe i później już pięknie to wszystko zostało spuentowane. 4-1, 3-1 i jesteśmy już o krok od tego, aby zamknąć to spotkanie. Obidziński. No i teraz takim serwisem, który podpuścił rywala. Lekko w środek kara serwisowego, a jednak bardzo poprawnie to zostało wykonane. Tak wnioskuję po okrzykach, że dzieje się cały czas dużo na innych kortach, które także jeszcze są aktywne.
Zaraza. Jeszcze raz winner forehandowy. Lżejszy serwis. No i piłka trafiła w linię. Jeszcze broni się Dawid Obidziński. Jeszcze cały czas walczy, żeby przedłużyć nam tą rywalizację. Jego serwis, a więc w teorii lekkie ułatwienie. I patrzymy na tą akcję. No, piłka na styku linii, Zaraza do siatki. Drop shot. I piłka na aucie. To jest gem, to jest set i to jest mecz, podanie dłoni. Zawodnicy finalizują spotkanie. 4-1, 4-1, 2-0. I to była nasza dzisiejsza ostatnia transmisja, jeśli chodzi o korty telewizyjne. To jeszcze mecze będą trwały, będą one dogrywane, dokończane, natomiast my już gorąco Państwu dziękujemy. 6 minut po północy. My słyszymy się ponownie od godziny 9, no i dalej będziemy dla Państwa przekazywać transmisję prosto z ogólnopolskiego finału zimowych Mistrzostw Polskiej Ligi Tenisa 2021. I pierwsza liga, i druga liga, i kategoria 45+ prosto z WTS-u Orzeł przy ulicy Podskarbińskiej 14. Dzisiaj już gorąco dziękujemy, życzący spokojnego wieczoru, to chyba lepiej tak nie mówić, bardziej to spokojnej nocy, samych tenisowych snów. Słyszymy się jutro. Tomasz Górski, kłaniam się nisko, pozdrawiam w imieniu całej ekipy.